Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, Honda Accord R dwadzieścia trzy, dwa dziesięć rok. Szybka wymiana oleju poza warsztatem w takich warunkach polowych przed garażem. Już Wam mówię, o co chodzi. Autko jeździło na wielu olejach. O, widzicie, karteczek jest tyle, że co niemiara. Wszystkie tutaj są praktycznie od wielu, wielu lat, jak widać. Amsoil, Motul, yy, Liqui Moly, Ravenol. Tutaj naprawdę jest Shell, tam był wcześniej. Yy, co tu jeszcze było? Yy, co tu jeszcze było? No sporo tych olejów było. Yy, zero W trzydzieści, A pięć, B pięć. Od jakiegoś czasu auto jeździ na zero W trzydzieści, A trzy, B cztery. Zmiennie Liqui Moly. Teraz jest Ravenol S S O zero W trzydzieści A trzy B cztery. To również A trzy B cztery. Pełen syntetyk. Już Wam mówię, ile przejechało to autko. Według tego powinno być wymienione. Wymienione było w dwa dwadzieścia cztery zero sześć zero siedem przy stanie licznika sto czterdzieści dwa. Teraz, żeby Was nie oszukać, już Wam mówię. Autko ma, już Wam pokazuję, żeby nikogo nie oszukiwać. Odbija się troszeczkę. Widać czy nie widać? Łapie ostrość. sto czterdzieści pięć, czyli przejechało trzy tysiące, trzy tysiące kilometrów w ciągu roku, ale to były warunki miejskie. Już Wam pokazuję, jak wygląda taki olej po trzech tysiącach użytkowania auta w warunkach miejskich. Już Wam pokazuję. Nie wiem, czy to będzie odzwierciedlało. Tak to wygląda. I powiem Wam, po płukance oczywiście, Oilsyn dość ciemny. Przejdziemy sobie teraz do bańki, gdzie to zlewam, żebyście sobie mogli naocznie zobaczyć. Patrzcie. Troszeczkę to zrobię, żeby było to widać. Może będzie widać. O, jest lampa. Pobujamy nim trochę. Tak to wygląda. No czarny jest. Jest czarny. Może będzie tak lepiej widać. O.
Tak jak teraz. Także macie pogląd, jak wygląda auto użytkowane w warunkach miejskich. Krótkie odcinki. Tak jak powiedziałem kiedyś Wam, Honda ma swoje zalecenia. Te zalecenia to jeśli warunki ciężkie, nawet co pół roku, czyli co sześć tysięcy nawet, jeśli ktoś robi to w warunkach miejskich sześć tysięcy, mimo że jeszcze nie upłynął rok, olej do wymiany. Tak jak powiedziałem, wszystko dokładnie precyzuje Honda, jak takie autko użytkować, jakie to są warunki trudne, wszystko omawiałem, mówiłem tak samo jak i skrzynia biegów. Tutaj macie, widzicie, był wymieniany kiedy? W skrzyni dwa dwadzieścia cztery przy stu czterdziestu dwóch, czyli praktycznie to było tak samo jak i przy oleju silnikowym. Także tak to widzicie, olej w skrzyni już był drugi raz, czyli praktycznie co sześćdziesiąt tysięcy yy, wymieniany. Pierwszy od razu jak było pięćdziesiąt osiem tysięcy, później dwie kolejne wymiany. Regularnie wszystko na oryginale, jeśli chodzi o olej do skrzyni biegów. Podobnie płyn w układzie chłodzenia, również Honda, wszystko Wam pokazywałem wcześniej. Aby ktoś z hondziarzy pytał o akumulator, czy większy, ja już wymieniłem wcześniej, dziewięć lat był w oryginale Panasonic Yuasa sześćdziesiąt amperów, sześćset czterdzieści E N. Już mam go, żeby nie skłamać, siódmy rok. Także siódmy rok, przepraszam, <laughs> siedem lat i daję sobie spokojnie radę. Ale jak powiedziałem, autko jeździ w krótkie odcinki, rzadko kiedy wyjeżdża na, na, na trasę, przeważnie są to trasy związane z wycieczką na wczasy, gdzieś tam nad polskie nasze morze. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o wymianę oleju. Po trzech tysiącach widzieliście, jakie to ma przełożenie na kolor. Ja jestem zwolennikiem, tak jak powiedziałem, rok albo przebieg. To w tym przypadku minął już czas, okres, mimo że autko przejechało tylko trzy tysiące w ciągu roku.